20 lat temu, w 1995 roku, tak jak wspominałam, ten dzwonek rozpoczął pierwsze zajęcia.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem.
Ta piękna rocznica dwudziestolecia działalności szkoły jest okazją, by podziękować pani dyrektor i wszystkim zaangażowanym w pracę na rzecz szkoły za dotychczasowe działalność oraz zmotywować do dalszego wychowania dzieci oraz młodzieży w duchu polskości. Życzę Państwu sukcesu w życiu zawodowym i prywatnym, a dzieciom i młodzieży dodatkowej satysfakcji z wyników nauki. Jeszcze chciałabym dodać, proszę Państwa, że dzięki takiej sobotniej szkoły to ja też również miałam okazję nauczyć się języka polskiego. Dzięki takim oddanym nauczycielom, jak dzisiaj są na sali, dzięki parafii, dzięki księdzom i dzięki rodzicom, którzy co sobotę ten ogromny wysiłek jednak wkładają, żeby te swoje pociechy dowozić do tych szkół. Miałam okazję nauczyć się swojego ojczystego języka. Się okazało, że z wszystkich rzeczy, które moi rodzice zainwestowali na obczyźnie Wielkiej Brytanii, to chyba była dla mnie najbardziej przydatna. Także zawsze mam ogromny sentyment do polskich szkół na obczyźnie, ogromny szacunek dla wszystkich, którzy tworzą te szkoły i dlatego z wielką radością zawsze uczestniczam w takich uroczystościach i naprawdę z całego serca gratuluję i życzę wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Chcieliśmy przekazać kilka słów w imieniu pani minister, która nie mogła przyjechać tutaj, chociaż początkowo planowała przyjazd. W związku z tym tylko chcielibyśmy przeczytać jej słowa do Państwa skierowane. Szanowni Państwo, serdecznie gratuluję jubileuszu dwudziestolecia powstania szkoły. Proszę o przyjęcie moich wyrazów uznania i podziękowań za Państwa pracę na rzecz zachowania polskiej tożsamości, kultury i tradycji. Życzę dyrekcji i nauczycielom, aby Polska Szkoła Dokształcająca imienia Mikołaja Kopernika nadal rozwijała się, aktywnie uczestnicząc w życiu polskiej społeczności. Poprzez swoją codzienną pracę umożliwiają Państwo młodym ludziom zdobywanie wiedzy o Polsce oraz doskonalenie znajomości języka polskiego, za co pragnę najserdeczniej podziękować.
My Polacy musimy pamiętać, że na obczyźnie potrzebujemy siebie. Dlatego też wspaniałą rzeczą, jaką możemy dzisiaj pochwalić się przed naszymi gośćmi, jest to, że w Stanach Zjednoczonych funkcjonuje ponad 162 szkoły społeczne, w których jest ponad 30 tysięcy uczniów. Tutaj na wschodnim wybrzeżu mamy tych szkół 75 i jest ponad 10 tysięcy uczniów i około 1200 nauczycieli. Stefan Żeromski pisał: nauka jest niezmierna jak morze, im więcej jej pijesz, tym bardziej jesteś spragniony. Z wyrazami uznania i szacunku za ofiarną pracę pedagogiczną i wysiłek włożony w rozwój wychowania młodego pokolenia Polskiej Szkole Dokształcającej imienia Mikołaja Kopernika z okazji dwudziestolecia życzenia sukcesów oraz dalszej działalności składa Zarząd Centrali Polskich Szkół Dokształcających. Poproszę do siebie panią Katarzynę Michalak. Tajemnica szczęścia nie tkwi w samym posiadaniu, lecz w dawaniu. I za to, co pani robi tej szkole, chciałam dzisiaj podziękować, wręczając pani dyplom za pracę, za serce włożone w działalność tej placówki, za to, że pani dyrektor może liczyć na pani współpracę, uśmiech i serce. Dziękuję bardzo. Czy jest pani Hania Herbasz? Babcia Hania Herbasz. Pani Haniu, dziękuję za to, co Pani robi, za serdeczność, za uśmiech, za to, że Pani dyrektor może liczyć również na Pani pomoc i współpracę. Zapraszam do siebie nauczycielkę, która całym sercem ogarnia działalność tej szkoły, pomaga tej szkole, uczy, żyje tą szkołą, a przede wszystkim tworzy tą historię tej szkoły. Zapraszam do siebie Panią Danutę Świątek. Pani Danusiu, kiedyś ktoś powiedział, pamiętam do mnie, ja sobie zawsze te słowa zapisuję, bo znakomitym nauczycielem nie jest dopiero ten, kto umie innych nauczyć, ale ten, który potrafi się od innych nauczyć, prawda? W związku z tym ja chcę podziękować Pani za pracę, za to, co Pani robi tej szkole, bo Pani Danusia oczywiście jeszcze swoją działalność wiąże z Dobrą Polską Szkołą i za wszystko to, co stworzy tą atmosferę taką oświaty tej polonijnej w tej placówce, jak i poza tą placówką. A mam przyjemność dzisiaj podziękować Pani i myślę, że takich nauczycieli nam potrzeba coraz więcej.
Zarządzania. A tą osobą, której chcę dzisiaj również podziękować, jest sama pani dyrektor Teresa Osadnik. Wielka kultura, wielka osobowość, człowiek, który potrafi, pomimo że dużo lat pracuje, potrafi pomagać tym młodszym nauczycielom, pomaga również tym, którzy chcą czegoś się nauczyć, a przede wszystkim potrafi docenić pracę tych swoich nauczycieli, rodziców i tych, którzy pomagają. Pani Teresko.
Sukcesów polskiej szkoły w Mahwah nie sposób wyliczać. Zawdzięcza ona je głównie osobie, która niemal od 20 lat tę szkołę prowadzi, pani dyrektor Teresie Osadnik. To właśnie jej przede wszystkim składam podziękowania za sukcesy uczniów, za dar niesienia kaganka oświaty, za ciężką i wytrwałą pracę, za codzienny trud i oddanie, za stworzenie niepowtarzalnej atmosfery w szkole, gdzie wszyscy, zarówno nauczyciele, rodzice i dzieci, czują się jak w domu. Pani dyrektor, bardzo serdecznie za to dziękuję, bo tyle miłych słów usłyszałam na pani temat, że to jest ta szkoła polska, to jest taki drugi dom dla Polonii, która tutaj zamieszkuje te tereny. Dziękuję pani dyrektor za to, że jest otwarta na wszystkie nowości, które przynoszą szkoły pozytywne zmiany. To właśnie ona, jako pierwsza spośród pedagogów na wschodnim wybrzeżu szkół polonijnych, wyruszyła z dziećmi na podbój Krakowa. Ona też jako jedyna z pierwszych wyprowadziła matematycznego kangura do swojej szkoły. To właśnie ona uczestniczy w pracach związanych z przygotowaniem konkursu o Koperniku. Pani dyrektor mi pomagała, ponieważ wraz z Unią organizowaliśmy dla wszystkich polonijnych szkół taki konkurs. I do kogo ja się zgłosiłam? No wiadomo, do waszej dyrektorki, bo ona zawsze służy pomocą. Unii jeszcze nigdy od niej nie usłyszałam słowa nie. Nawet jak jest ciężko chora, proszę dzwonić, ja tylko wezmę tabletkę, ból przejdzie i możemy rozmawiać. Proszę Państwa, naprawdę należą się bardzo duże brawa dla pani dyrektora. Proszę Państwa, bardzo serdecznie jeszcze raz gratuluję, życzę Państwu super zabawy i niech ta szkoła istnieje kolejnych 20, 20, 20, aż do setki dobijecie.
Nie wszyscy być może wiedzą, że pani dyrektor związana jest z naszą szkołą od całych 20 lat, najpierw jako nauczyciel, a teraz jako dyrektor. Dziękuję też pani bardzo za niezliczone godziny, które poświęciła pani kierowaniu organizowania dzisiejszego bankietu. Mamy otóż kryształową statuetkę jako znak uznania dla pani dyrektor.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje,
Po tak pięknej, emocjonalnej chwili mogę tylko powiedzieć, że pani dyrektor spisała się na medal przez 20 lat, w sensie przenośnym i dosłownym. I proszę Państwa, mamy medal dla pani dyrektor. Jestem mamą dwóch dziewczynek, które chodzą do szkoły Mikołaja Kopernika w Mahwah od 5 lat i co sobotę jadą do tej szkoły z radością. I to jest chyba najlepsza ocena, jaką mogę wystawić tej szkole. I myślę, że rodzice przyłączą się do tej oceny i wyrażą również swoje zadowolenie w postaci nawet prostych braw. Prosimy o brawa dla pani dyrektor. Proszę przyjąć nasz medal i czekamy na kolejnych 20 lat współpracy z panią.
Staramy się, by udział w zajęciach szkolnych był dla każdego ucznia wielką przyjemnością i intelektualną przygodą, a nie smętnym, smutnym, wymuszonym obowiązkiem. Chciałabym dzisiaj przekazać moim uczniom pewne przesłanie. Kochani uczniowie, proszę, pamiętajcie te słowa, kiedy staniecie przed wyborem własnej drogi życiowej. Wiedza sama w sobie nie ma żadnej wartości. Cenną czyni ją jej stosowanie. Innymi słowy, świat nie odpłaca ci się za to, co wiesz. Świat odpłaca ci się za to, co robisz. Chciałabym wam dzisiaj, kochani uczniowie, życzyć, aby nigdy nie opuszczał was zapał w dążeniu do zmian i ulepszaniu świata. Proszę, nigdy nie rezygnujcie ze swoich marzeń i pragnień. Życzę wam realizacji najśmielszych planów życiowych oraz dumy i zadowolenia z tego, że należycie do społeczności Polskiej Szkoły imieniem Mikołaja Kopernika w Mahwah.
Że jako urodzone Amerykanki, ja z siostrą nie widziałyśmy jako dzieci konieczności języka polskiego. Po prostu łatwiej mówić po angielsku, a tak naprawdę rodzicom też łatwiej po prostu powiedzieć: okej, mów sobie. Rodziców genialny pomysł był, i to może troszeczkę drastyczna metoda, było ignorować nasze prośby, aż zaczęliśmy mówić po polsku. Byłam oburzona, zła, buntowałam się, tak jak i moje dzieci dzisiaj oburzają się, kiedy staramy się naśladować przykład moich rodziców. Teraz chętnie bym chciała całować ręce i podziękować moim rodzicom za ten wielki dar, który mnie obdarzyli i który dar używam na co dzień.
Może Państwu wiadomo, jestem adwokatem, byłą sędziną, byłym prokuratorem. W mojej praktyce znaczna ilość klientów jest polskojęzyczna. I znajomość języka polskiego niewątpliwie pomaga w bezpośrednich kontaktach z klientami i w kontraktach też. Nie mogłabym utrzymywać takiego bezpośredniego kontaktu w przypadku nieznajomości języka. Wasze dzieci również mogą wykorzystać język polski jako prawnicy, czy w biznesie, czy jako nauczyciele, czy w jakiejkolwiek branży, czy nawet w przypadku po prostu przebywania poza granicą. Badania dowodzą, że osoby, które znają więcej niż jeden język, znacznie większe możliwości mają w życiu niż osoby, które posługują się tylko jednym językiem. Po prostu zarabiają więcej pieniędzy.
Językiem artystów. Dzisiaj na sali gościmy przedstawicieli zarząd Polskiej Dobrej Szkoły, portalu bardzo popularnego wśród rodziców i wśród nauczycieli. Również portal nas filmuje i portal będzie film zmontowany z dzisiejszego wieczoru pokazywał na swojej stronie. Proszę, podzielcie się tą stroną ze swoimi znajomymi, zobaczą was wszyscy, którzy oglądają i czytają portal DobraPolskaSzkola.
Astronomię. Z tego miejsca na skraju wzgórza roztaczał się widok na całe niebo. To było moje obserwatorium. O tym, jak wygląda wszechświat, napisałem w księdze Commentariolus, czyli komentarzyk podstaw astronomii, które podważało powszechne obowiązujące poglądy, że Ziemia tkwi nieruchomo w centrum wszechświata, a wokół niej krążą Słońce, Księżyc i inne planety. Moja heliocentryczna teoria była następująca. Po pierwsze, w centrum wszechświata znajduje się Słońce. Po drugie, Słońce okrążone jest po kołowych planetach przez następujące ciała niebieskie: Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz i Saturn. Po trzecie, Księżyc obiega Ziemię po orbicie kołowej. I po czwarte, poza Saturnem znajduje się sfera gwiazd stałych.
Warto uczyć i inwestować w naszych dzieci, aby znały wielkie treści naszych bohaterów i naszą historię i aby znały i odkrywały naszą tożsamość. Na koniec chcę odwołać się do patrona Mikołaja Kopernika i powtórzyć to stare łacińskie powiedzenie. Kiedy Mikołaj Kopernik patrzył pewnie w gwiazdy, zakochany w kosmosie i w niebie, per astra per aspero. Przez trudy do gwiazd. Tego życzę i idźmy tą drogą.
No właśnie.
Więc Misia miała troje dzieci, ja miałam troje, nasza inna przyjaciółka miała czworo, inna miała dwoje.
Znajomość języka.
Nie miałyśmy gdzie te dzieci posyłać. Udałam się do księdza Tymińskiego i powiedziałam, że chcę utworzyć szkołę. Ksiądz Tymiński mówi, dobrze, przedstaw mi plan. Więc przedstawiłam swój plan, a następnie udałam się do polskiego klubu, w którym zasiadali wielcy polscy patrioci, którzy jeszcze żyją i wśród nas jest pani Sabina Ziarnecka, która przeszła w czasie wojny Syberię, dołączyła do armii Andersa i jest tutaj wśród nas i przez wszystkie lata pomagała. Pani Krystyna Wyszomirska, wielka kolektorka sztuki, nie ma jej w tej chwili, ale żyje i czasem rozmawiamy. Pani Zujewicz. Także było bardzo dużo wspaniałych ludzi przy parafii, którzy poparli mnie, żeby szkołę utworzyć. Zrobiłam plan, rozpisałam listy, będziemy tworzyć szkołę. Następnie, ponieważ pracowałam w Nowym Dzienniku, zaczęłam pisać artykuły, że tworzy się szkoła w Mahwah. Zaczęły się zgłaszać rodziny, dzieci, matki, dziadkowie, wszyscy dzwonili, pisali, żeby dali mi poparcie. Więc potrzebowałam jeszcze moją koleżankę Misię, która później zaczęła już działać w Polonii. Teraz
Jestem Amerykanką z polskiego pochodzenia, czwartej generacji. Mojej mamy ojciec był na komitet, który witali Paderewskiego, jak przyjechał do Jersey City pierwszy raz. Było nas czworo dzieci, ja też chodziłam do polskiej szkoły. Pani Malina siedzieliśmy na opłatek przez polskiego klubu w Mahwah. I nasze dzieci też leczyli wszędzie, tak jak te dzieci dzisiaj lecą. I ja mówię: Malina, dlaczego tu nie ma szkoły? A Malina mówi: ja nie wiem, to jest twoja parafia. Ja mówię, no to może czas coś zrobić. Poszłam na dół, zbierałam te małe index cards, nie wiem, czy po polsku jest słowo na index cards. Wzięliśmy po wszystkie stoliki, ludzie się zapisali, a był wspaniały człowiek na tego opłatku, który dzisiaj z nami nie ma, pan Jan Wołosz. Pan Wołosz, pan Stokrotka, państwo Stokrotki. Pan Stokrotka mówi: pani Misiu, pani się nie martwi, ja zapiszę wszystkie rodziny w Polonii. Ja mówię, a tak, a jak pan to zrobi? Pani się nie martwi, ja włożę przy kasie. W sobotę oni przyjdą, kupią kiełbaskę, kupią babki i ja im powiem, musisz zapisać. I on tak zrobił. 132 rodziny się zapisali do naszej szkoły. Od pana Stokrotki.
To był mały pomysł. Mały pomysł na opłatku. Otworzymy szkołę. 20 lat siedzimy i jeszcze jesteśmy razem. Moje dzieci, maliny dzieci, Teresy syn.
Dziękujemy bardzo.
Zapomniałam, zapomniałam.